Cześć, jesteśmy dzisiaj w Sławnie przy ulicy Polanowskiej. Jest tutaj nieruchomość, działka o powierzchni ponad cztery tysiące metrów, bardzo atrakcyjna. Dlaczego? Ponieważ będzie posiadała bezpośredni dostęp do drogi S sześć, która właśnie się buduje.
Działka w Sławnie z dużym potencjałem inwestycyjnym. Teren o łącznej powierzchni ponad cztery tysiące osiemset metrów kwadratowych. Nieruchomość znajduje się przy nowo budowanej drodze ekspresowej S sześć. Wyjazd z miasta Sławna w kierunku Słupska. Będzie to obszar o dużym natężeniu ruchu pojazdów, zarówno osobowych, jak i ciężarowych, co stwarza prawdziwy potencjał do prowadzenia działalności w postaci stacji paliwowej, dyskontu czy restauracji typu fast food. Wjazd na działkę poprzez węzeł z drogi ekspresowej S sześć. Poszerzony zjazd umożliwi obsługę zarówno klientów indywidualnych, jak i transportu towarowego. Teren działki po niezbędnych pracach ziemnych, równy i płaski. Działka graniczy ze ścianą lasu oraz z drogą S sześć.